Chyba każdy z nas spotkał się kiedyś z instrukcją obsługi jakiegoś urządzenia, której za żadne skarby świata nie był w stanie zrozumieć, która była napisana językiem tak technicznym i tak hermetycznym, że jedyne, do czego się nadawała, to do tego, żeby zawinąć sobie w tą instrukcję drugie śniadanie do pracy czy do szkoły. Znalazłem w internecie przykład takiej bardzo trudnej do zrozumienia instrukcji, przykład instrukcji obsługi pralki. I między innymi w tej instrukcji było napisane, że pralkę należy podłączyć do dwubiegunowego gniazda ze stykiem uziemiającym, przy czym drzwi załadowczych nie można otworzyć, dopóki do maszyny nie podłączymy napięcia EL. Ja też niczego z tego nie zrozumiałem w pierwszej kolejności. Wielu takie instrukcje irytują, ale mnie osobiście trochę fascynują. Bo co to jest to napięcie EL? Oczywiście, kiedy przeczytałem to zdanie, to pierwsze co to wpisałem w Google napięcie EL. Okazało się, że to wcale nie jest takie proste, żeby to znaleźć. Po jakimś czasie dotarłem na forum Stowarzyszenia Elektryków Polskich, gdzie okazało się, że to po prostu chodzi o prąd w gniazdku. Ale to była fascynująca podróż. Odkrywanie napięcia EL. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was właśnie w taką podróż, a postaramy się rozstrzygnąć jedno z najdziwniejszych słów, jakie pada w Ewangelii. Mianowicie odpowiem na pytanie, które frapuje bardzo wielu. Co to jest wiejadło? Witam serdecznie w 11. odcinku podcastu Przekazania, w którym usłyszysz normalne kazanie bez frazesów, a czasem, mam nadzieję, z odrobiną dobrego humoru. Ja nazywam się Adam Kwaśniewski i jestem księdzem. A teraz posłuchajmy Ewangelii na dzisiejszą niedzielę. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jan nauczał nad Jordanem, pytały go tłumy: cóż mamy czynić? On im odpowiadał: kto ma dwie suknie, niech jedną da temu, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przychodzili także celnicy, żeby przyjąć chrzest i pytali go: nauczycielu, co mamy czynić? On im odpowiadał: nie pobierajcie nic więcej ponad to, ile wam wyznaczono. Pytali go też i żołnierze: a my co mamy czynić? On im odpowiadał: nad nikim się nie znęcajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na swoim żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w sercach co do Jana, czy nie jest on Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich.
Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichrza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale moim zdaniem żyjemy w takiej epoce maksymalnego utylitaryzmu. To znaczy wszystko, co nas otacza, musi być konkretnie do czegoś przydatne. Jeżeli popatrzymy sobie na rynek książek, to okazuje się, że poradniki i przewodniki biją rekordy popularności, a poezja nie sprzedaje się wcale, chyba że mówimy o dawnych poetach z ugruntowaną renomą. Na to wpływają oczywiście bardzo różne rzeczy, różne czynniki. Z pewnością jednym z powodów jest tak zwana niewidzialna ręka rynku. Jak czegoś niezbędnie potrzebujemy, to wiadomo, że tanio nie będzie, bo ktoś naszą potrzebę będzie chciał wykorzystać albo, jak to się dzisiaj popularnie mówi, zmonetyzować. Innym powodem jest miałkość i słabość współczesnej sztuki, która nikomu nie wydaje się być niezbędna do życia. I mówię to jako, chyba nie przesadzę, jak powiem, fan sztuki nowoczesnej, nowoczesnej, pięknej architektury czy malarstwa. Podkreślam, pięknej. Ale z całą pewnością za taki stan rzeczy nie jest odpowiedzialna ludzka natura. Człowiek taki był, jest i będzie, że jak można znaleźć proste rozwiązanie, to nie będzie szukał trudniejszego. I jak mu ktoś powie, że w tym gniazdku jest prąd EL, to raczej nie będzie się, tak jak ja, doszukiwał znaczenia tego terminu, tylko po prostu podłączy do tego gniazdka wtyczkę od swojej pralki. Koniec. I nie inaczej było za czasów Jana Chrzciciela. Przychodzili do niego różni ludzie, przychodziły tłumy, przychodzili celnicy, przychodzili żołnierze i zadawali jedno proste, konkretne pytanie. Co mamy robić? Co mamy czynić? I jaka jest odpowiedź Jana Chrzciciela? Co zaskakujące, ta odpowiedź wcale nie jest wyszukana. Nie daje żadnych rad niesamowitych, nie dzieli się z nimi jakąś wiedzą tajemną. Absolutnie nie. Popatrzcie, co odpowiada. Masz za dużo?
to się podziel. Masz dwie suknie i jednej nie używasz? No to oddaj. Najadłeś się i ci zostało? No to się podziel. Jak jesteś celnikiem, to po prostu nie kradnij. Po prostu zabieraj dla siebie tyle, ile masz zabrać według przepisów. Jak jesteś żołnierzem, no to nie nadużywaj swojej przemocy. Jak zostaniesz wysłany na bitwę, no to się bij, ale tam, gdzie nie musisz tego robić, to nie rób. No po prostu, voilà. Nic trudnego. Po prostu rób to, co masz zrobić, wtedy, kiedy masz zrobić. Koniec, kropka. Wydaje się to banalnie proste, nic trudnego. Ale z drugiej strony, jak słuchamy tych słów, to być może nad nimi się trochę tak prześlizgujemy, bo to jest taki opis absolutnej przeciętności. I na pierwszy rzut oka on wcale nie pasuje do Ewangelii. Ewangelia kojarzy nam się z jakąś niesamowitością, z jakąś nowością, z jakąś właśnie taką wiedzą tajemną, chciałoby się powiedzieć, jak dobrze przeżyć życie. A Jan Chrzciciel mówi, po prostu rób to, co masz zrobić. Koniec, kropka. My z tą przeciętnością mamy pewien kłopot, dlatego że bardzo często wydaje się nam ona czymś bardzo negatywnym. Kiedyś czytałem taką rozmowę opublikowaną w Tygodniku Powszechnym. To była rozmowa z psychoterapeutką Cwetą Dmitrową. I ona na jedno z pytań odpowiedziała w ten sposób. Dziś nader często to, co nie jest wow, wcale nie wydaje się przeciętne, tylko gorzej. Od razu klasyfikowane jest jako beznadziejne, wręcz godne pogardy. Wynika to w dużej mierze z faktu, że obecnie mamy bardzo określoną wizję, z mojego punktu widzenia wypaczoną i nierealistyczną tego, czym jest dobre, wartościowe życie, dobrze wykonywana praca albo bycie kimś, kto ma dobre relacje z innymi. Współcześnie dysponujemy niewieloma opowieściami o tym, że jest coś atrakcyjnego i wartościowego w życiu, które nie jest spektakularne. Nie ma w nim nieustannego pasma sukcesów. Nie robi się rzeczy, które są absolutnie nadzwyczajne i wyjątkowe. A w tym pojęciu dobre życie wcale nie ma obrazu, któremu towarzyszyłyby jakieś niesamowite fajerwerki, bo nie na tym to polega. No właśnie, jeżeli coś nie jest wow, jeżeli coś nie jest ponadprzeciętne, to wydaje nam się od razu troszkę gorsze. Jak słyszymy opowieści o ludziach, którzy podróżują po całym świecie, to nasze podróże do dolnośląskich Sudetów albo nad polskie morze wydają się bardzo przeciętne i po prostu wydają się gorsze.
A Jan Chrzciciel dzisiaj nie proponuje niczego wow, niczego ekstra. Nie namawia ludzi do podróży dookoła świata, tylko do podróży na Ślężę, używając tego porównania. Nie namawia ludzi do tego, żeby byli fioletowymi krowami w morzu zwykłych, łaciatych, czarno-białych. Tylko żeby się skupili na tym, co robią i starali się to robić w miarę uczciwie i przyzwoicie. I to jest dobre. I tak można. Tylko że to jeszcze nie koniec tej dzisiejszej Ewangelii. Kiedy Jan Chrzciciel głosi, że przeciętność, a może lepiej powiedzieć normalność jest okej, to mówi to jako ostatni prorok Starego Testamentu. Tak, to jest moralność Starego Testamentu. Kiedyś w Starym Testamencie powiedziano, że właśnie będziesz kochał przyjaciela, a nieprzyjaciela możesz nienawidzić. Ale teraz na scenę wkracza zapowiedź Mesjasza. Jan Chrzciciel mówi tak. On chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichrza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. No to co to jest to wiejadło? Oczywiście ja znam definicję taką encyklopedyczną. To było takie urządzenie podobne do wielkich grabi albo szczotki i polegało to na tym, że po zmłóceniu tą resztę tego zboża, które tam na klepisku się znajdowało, podrzucano do góry przy pomocy takiej szufli i wiatr zabierał leciutkie plewy, a cięższe, dużo cięższe ziarno spadało z powrotem na klepisko. I po wielu godzinach takiej pracy, takiego podrzucania ziarna, na klepisku zostawało już samo ziarno, a wszystkie plewy wywiewał wiatr i stąd ta nazwa wiejadło. Aczkolwiek no, chciałem kiedyś zobaczyć, jak to może wyglądać. I kiedyś byłem na wycieczce w Czarcim Młynie koło Szklarskiej Poręby, no i tam mnie olśniło, bo w jednej z sal tego muzeum, Muzeum Młyna, produkcji chleba, znalazłem właśnie takie urządzenie. To już było urządzenie, to już nie była szufla, tylko taki stojący mebel, w którym przy pomocy korby produkowano wiatr, który później na sitach odsiewał plewy od właściwego ziarna. Więc jeśli ktoś chciałby zobaczyć, jak wygląda takie wiejadło, to zdjęcie wrzucę w opisie tego podcastu. Natomiast można też pojechać na piękną wycieczkę do Szklarskiej Poręby i tam w Czarcim Młynie zobaczyć takie nowoczesne już zmechanizowane wiejadło. Ale oczywiście chodzi w tym obrazie o to, że Chrystus będzie tym, który oddzieli ziarna od plew, który będzie Mesjasz, to będzie ten, który potraktuje ludzi tak zero-jedynkowo. To znaczy albo się nadajesz do Królestwa Bożego, albo nie. W sumie nie ma nic po drodze, nie ma nic pomiędzy. Możesz być albo dobry, albo zły. Albo wejść do tego Królestwa, albo nie.
No i jak to teraz rozegrać? Jak to teraz połączyć? To nauczanie Jana Chrzciciela o tym, że ta przeciętność jest w miarę okej, z tym nauczaniem Mesjasza. Czy w takim razie mogę być zwykłym ojcem, zwykłą matką, zwykłym księdzem? Czy muszę być wow? Czy muszę być we wszystkim najlepszy? Czy muszę być jak ogień, bo inaczej okaże się, że jestem taką nikomu niepotrzebną plewą? Myślę, że trzeba na to popatrzeć z perspektywy całości Ewangelii. Kiedy pytają się Jana Chrzciciela, co mamy robić, to on odnosi się do tego, czym sam żyje, czyli do życia tutaj na ziemi, bo w końcu jest człowiekiem i to jest dla niego najważniejsza część życia. Ale kiedy bogaty młodzieniec przychodzi do Pana Jezusa i zadaje to samo pytanie, co mam robić, aby się zbawić, co mam robić, aby być dobrym, to słyszy, żeby szedł za Jezusem, żeby odważył się poświęcić. Myślę, że te dwie drogi, droga Jana Chrzciciela i droga Jezusa w Ewangelii, one się splatają. To znaczy, możemy być zwykłymi rodzicami czy dziećmi, zwykłymi uczniami i nauczycielami, zwykłymi wiernymi i zwykłymi księżmi. Ode mnie nikt nie wymaga, żebym na kazaniu stawał na głowie i sypał dowcipami z rękawa. Wystarczy, że dobrze, normalnie się do niego przygotuję. Nikt nie wymaga, żeby modlitwa trwała 10 godzin i polegała na leżeniu krzyżem na zimnej posadzce. Zwykły pacierz też jest dobry, też wystarczy. Ale jest jedna rzecz, w której chrześcijanie nie mogą być przeciętni. To jest miłość Boga i miłość bliźniego. Jest taki piękny psalm 131 i tam w tym psalmie psalmista mówi: Panie, moje serce nie jest wyniosłe i oczy moje nie patrzą z góry. Nie gonię za tym, co wielkie, albo za tym, co przerasta moje siły. Przeciwnie, zaprowadziłem ład i pokój w mojej duszy, jak niemowlę u swej matki. Jak niemowlę, tak we mnie jest moja dusza. Jak szukałem jakiegoś porównania, to przyszła mi do głowy taka scena. Jak chodzę na siłownię z moim bratem, to czasem brat przychodzi ze swoim synkiem. I ten mały synek, ledwo ponad jeden roczek mający, on tam się odnajduje na tej siłowni czasem lepiej, czasem gorzej, czasem jest bardziej śmiały, czasem jest bardzo przestraszony, ale przeważnie pilnuje się, żeby trzymać tatusia za nogawkę. Czasem się uśmiecha, śmieszkuje, żartuje, coś tam gaworzy, ale jedna rączka musi być zawsze uchwycona nogawki tatusia. To jest strasznie zabawny widok, jak mój brat podnosi jakieś ciężkie rzeczy, a tutaj nagle taki berbeć na przykład się ładuje mu na kolana albo stara się jakoś zwrócić uwagę właśnie na siebie.
I no właśnie, to jest takie zwykłe, przeciętne dziecko. To nie jest jakiś geniusz, który już, nie wiem, w wieku jednego roczku umie grać w szachy i opanował 5 języków obcych. To jest zwykłe, normalne, fajne dziecko, ale to dziecko potrzebuje trzymać się nogawki tatusia. I wydaje mi się, że chyba o to chodzi w tej dzisiejszej Ewangelii, że my możemy prowadzić takie zwykłe, przeciętne, normalne życie. Nikt nie wymaga od nas niczego wow, ale musimy wiedzieć, gdzie jest ta nogawka, której się mamy trzymać. I jak będziemy się jej trzymać kurczowo, bo ufamy, bo kochamy tego, kto tą <laughs> nogawkę nosi, to żadne wiejadło nie podrzuci nas do góry i nie narazi na odsianie. Jak będziemy trzymać się kurczowo Pana Boga, dlatego, że Go kochamy, dlatego, że Mu ufamy, jak będziemy zwracać się do Niego w naszych troskach, potrzebach, w jakichś ciężkich momentach, to nic nam nie grozi. Nawet jeśli nasze życie nie jest wcale wow. No to jakiś konkret na zakończenie tego kazania. Tak się zastanawiałem, czy w ogóle jakiś konkret dawać, no może tak w kontrze do czego zacząłem to dzisiejsze przekazanie, ale pomyślałem sobie, że jest jedna rzecz, którą warto zrobić w tym ostatnim tygodniu Adwentu. Mianowicie warto zweryfikować swoje bożonarodzeniowe plany. Wielu z nas, myśląc o bożonarodzeniowych świętach, o Wigilii w szczególności, ma na myśli jakieś coś takiego wow, że wszystko będzie najpiękniejsze, że choinka będzie najprostsza, najbardziej rozłożysta, najpiękniej ubrana, że potrawy na stole wigilijnym będą najsmaczniejsze. Wszystko musi być naj i wow. I myślę, że warto, żebyśmy w tym tygodniu trochę te bożonarodzeniowe plany zweryfikowali. Być może nie musi być wow. Być może ta choinka nie musi być najpiękniejsza, ale może kupimy jakąś brzydszą, trochę mniej rozłożystą, ale taką samotną na placu, której już nikt nie weźmie. Być może nie będzie 12 potraw na wigilijnym stole, ale 3, ale za to ugotowane z miłością. Być może nie będzie tak, że uda nam się całą rodziną zaśpiewać wszystkie kolendy i każdy jeszcze będzie grał na jakimś instrumencie, ale po prostu puścimy sobie kolendy z jakiejś płyty albo z nagrania w internecie i w miarę naszych możliwości dołączymy się do tego śpiewu. Może nasza Wigilia będzie przeciętna, ale warto pomyśleć w tym tygodniu, co mogę zrobić, jak mogę się do niej przygotować, żeby była nieprzeciętna w miłości. Jak mogę okazać swoją miłość tym, z którymi zasiądę do wigilijnego stołu? Jak mogę okazać swoją miłość temu, do którego po tej Wigilii pójdę, żeby spotkać się z nim w kościele, w Komunii Świętej, na mszy, na pasterce.
Do takiej refleksji w tym tygodniu bardzo serdecznie Was zachęcam. Amen. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego przekazania, kolejnego 11. odcinku tego podcastu. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie wyrazy wsparcia, które płyną do mnie od Was. No i zachęcam jak zwykle do polubiania, do obserwowania tego podcastu w tej platformie, w tym miejscu, gdzie go słuchasz, gdzie go spotykasz. Jeżeli się uda, nie obiecuję, ale chciałbym w tym tygodniu, w połowie tygodnia nagrać dodatkową konferencję dotyczącą choinki bożonarodzeniowej. Jeżeli się to uda, to postaram się, żeby w środę lub w czwartek taki odcinek się pojawił i do wysłuchania tego odcinka bardzo serdecznie również zapraszam. Szczęść Boże i do usłyszenia.